Cześć, witajcie, Janek Blistrup z tej strony.
I Mateusz Żołniak.
E, jesteśmy na stoisku L G na targach I F A i w tym momencie patrzycie na jeden z fajniejszych gadżetów, który zaprezentowano.
Na najładniejszy chyba gadżet na targach I F A, przynajmniej według mnie, czyli zegarek L G G Watch R.
E, co jest fajne? No, fajne jest przede wszystkim to, że okazuje się, że nie tylko Motorola potrafi zrobić urządzenie z okrągłym wyświetlaczem. E, jest także L G. E, urządzenie wygląda trochę jak e, takie zegarki sportowe. E, na pewno Motorola trzysta sześćdziesiąt jest urządzeniem bardziej eleganckim, ale na pewno nie można odmówić mu e, uroku. Jest fajny. Tutaj mamy zegarek w wersji demo, więc tak naprawdę możemy tylko przeglądać e, jakieś tam karty z systemu Android Wear. E, no ale to daje pewne wyobrażenie o tym, co to urządzenie będzie poprawić, e, potrafić. Przede wszystkim będzie e, spinało się z usługą Google Now, więc e, wszelkie komendy głosowe, powiadomienia, wszystko będzie pchane do tego zegarka. To jest jakby żadna nowość. Nowością jest pulsometr, który jest zainstalowany e, po wewnętrznej stronie urządzenia. E, no i który, jak sama nazwa wskazuje, będzie można zmierzyć sobie puls. Tutaj jest sensor. E,
Poczekajcie, on już widzicie.
Zegarek ma, e, ma ekran o nieprzekątnej, a średnicy e, długości jeden i sześć dziesiątych cala. E, ma Snapdragona czterysta w środku i baterię o pojemności czterysta dziesięć miliamperogodzin. E, jest zrobiony całkiem fajnie, tutaj mamy metalową ramę. E, prezentuje się również całkiem atrakcyjnie. Cena jeszcze niestety nie jest znana, no i nie wiemy, kiedy to urządzenie zadebiutuje na rynku. No nie wiemy także, czy będzie dostępne na rynku polskim. Pozdrawiamy Was serdecznie z targów I F A. Jan Blistrup.
I Mateusz Żołniak, hej.